Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, szczególnie tych prawych, trochę mniej tych lewych, w ogóle tych lewych. Nie witamy lewych, nie tolerujemy lewych. Kucmistrz nie toleruje lewactwa, kucmistrz nie toleruje, żebyście w ogóle myśleli o lewactwie. Kucmistrz zdejmie mnie z anteny za to, że padło słowo lewactwo. Tfu! Podczas tego odcinka, więc moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wezwanie Kucmistrza w Europie Universalis 4, gdzie państwem Korwin położonym na Bałkanach staramy się podbić Polskę, która notabene, nomen omen, no zaczyna mnie troszkę obawiać się. Ja muszę coś tutaj sprawdzić. Po pierwsze, rzućmy okiem na mapę świata i przeanalizujmy troszkę naszą sytuację gospodarczo-polityczno-ekonomiczną. Gospodarczo kiepsko, bo nie mamy wszystkich doradców. Bywało lepiej. Militarnie, no nie mamy nawet pod force limit. Dalej. Ekonomiczno-politycznie mamy fajne sojusze. To jest bardzo dobra rzecz. To jest bardzo dobra rzecz. Ale, no właśnie, ale te sojusze praktycznie jeden jest martwy, ponieważ Polska Ottomanów lubi, a ja nie mam innej drogi ekspansji na chwilę obecną, jak tylko w Polskę. Mogę spróbować z Wenecją się bić, ale troszkę mnie to martwi, bo Mantua, Papal State, Savoy, no jest niby z jakąś tam wojną, Austria by mi pomogła, ale Węgry mi pewnie nie pomogą, bo oni ich lubią, Polska mi też nie pomoże i to byłaby taka wojna, zobaczcie, ile ich tutaj jest. Co prawda to są jakieś tam, no, The Knights, ja nawet nie wiem, gdzie to jest, to są jakieś takie malutkie wysepki, gdzieś jakieś no, pojedyncze drobiazgi dosłownie, no cholera wie, gdzie to nawet leży. No nie wiem, czy jest Korsyka, no nie wiem nawet The Knights, gdzie to leży, no nie wiem gdzie ci. No tu, o właśnie, tu na Rodos. Nie, to nie jest Rodos, nie to jest Rodos, no to leżą sobie tutaj, no ale cholera, to jest kawał drogi, po pierwsze bym nie zajął. Mantua raczej by mi nie zaszkodziła też, gdzie to leży w ogóle, gdzie jest Mantua? To jest jedno prowincjonalne szajstwo. Potem mamy Papal State, no i z nim już mogłoby być trochę trudniej. I mamy Savoy, no i z nim to już w ogóle była pewnie tragedia. Ale właśnie ja bym sobie tak przyjrzał militarnie armię i sprawdził, jak to Savoy w ogóle wygląda, bo kurde, ciężko będzie mi się rozwinąć. Savoy 16 tysięcy, no nie jest tak źle. Nie jest tak źle, no bo ma dosyć mało. A Wenecja 23 tysiące, no to powiedzmy, że no, że Wenecja by wystawiła te max 40 tysięcy wojska, no a moja Austria ma pewnie tego wojska więcej, przynajmniej mam taką nadzieję. Austria, pokaż się. Austria 13 tysięcy, manpower, Boże święty. Ona nie ma w ogóle wojska. Ona nie ma w ogóle wojska. Puśćmy tę grę sobie powoli, więc dobra, chyba atak na Wenecję odpada. No Ottomanów też, bo ona nie ma w ogóle wojska. ZSRR pięknie się rozwija, podbija Moskwę. Walczy z Moskwą? Nie. Occupy Denmark. Moskwa walczy z...
Szwecją. Jezus, co tu się dzieje? Zaraz będziemy mieli Moskwę w Skandynawii. Jeżeli chodzi o nowoczesną, to nowoczesna jakoś specjalnie się nie rozwija, chociaż widzę, coś tam okupuje, jakaś tam jest wojna Nassau and Frankfurt, a ty jesteś też w jakiejś dziwnej wojnie. Aragon and Naples. Dlaczego walczysz z Naplesem i Aragornem? Dlaczego Polska walczy z Naplesem i Aragornem? Dlaczego ty pomagasz Polsce? Nie wiem, dlaczego oni walczą z Naplesem i Aragornem, no ale niech se walczą. My na pewno walczyć z nimi nie będziemy, to wiemy. Natomiast wiemy również to, że Ottomani postanowili zaatakować mojego byłego sojusznika Quarakululum, przez co ja, po pierwsze, zrywając z nim sojusz, straciłem dosyć dużo prestiżu, a po drugie, oni zyskają dosyć dużo terenów. Jedyną moją nadzieją w chwili obecnej to był sojusz z Tymurydami. Jednak nie ma opcji, żeby on w ogóle nastał, ponieważ za bardzo się różnimy. Tymurydzi jednakowoż byliby w stanie, bo mają 60 tysięcy wojska, zmieść Ottomanów z powierzchni ziemi wtedy, kiedy ja bym tego potrzebował. Jeżeli by natomiast chodziło o sojusz z Mamlukami, to też nie za bardzo on by mi jest na rękę. Generalnie jesteśmy na chwilę obecną na pozycji bardzo nieinteresującej. Można powiedzieć, że moglibyśmy się rozwijać w stronę węgierską. No jednak jest taki problem, że Węgry mają sojusz z Austrią, Austria im pomoże, a nam nie. Więc to już nie mamy szans w tym momencie, bo Austria, chociaż nie ma na chwilę obecną dużo wojska, bo prawda jest taka, że Austria ma tego wojska 13 tysięcy i już więcej nie będzie miała, to jednak Węgry mają 25 tysięcy. I to już jest trochę dużo, za dużo. A sprawdźmy, jak Ottomani w ogóle wyglądają teraz z wojskiem. Ottomans. Ottomani mają 40 tysięcy wojska. No i się pojawia pewien problem, ponieważ oni mają już siódme, ja mam ósme, Węgry mają siódme, Austria ma siódme. Jeżeli mielibyśmy teraz zaatakować Ottomanów, to niestety nie pomoże mi Austria, która jest w innej wojnie. Jeżeli by z tej wojny wyszła, też nie, bo manpower. Polska jest dziwna i Polska lubi Ottomanów. No to mnie po prostu tak męczy przez te całe odcinki wszystkie. Jak głupia Polska może lubić Ottomanów? Moją nadzieją jest teraz, że jednak Litwa ojebie tą Polskę i pomoże mi w wojnie z Ottomanami, bo jak mi Litwa pomoże, to bez problemu keine Grenze i Ottomani zjechani i zajebani. Ale no nic nie wygląda na to, żeby tych Ottomanów ktoś inny próbował zjechać. Tymurydzi najwidoczniej nie są specjalnie zainteresowani. A co mnie jeszcze martwi, to to, że jakby nastał teraz pokój ottomańsko-tymurycki, to się możemy pożegnać z grą, bo już mamy przesrany. Ottomani są nie do ruszenia w tym momencie. A my na chwilę obecną i tak sobie możemy tylko patrzeć i gdybać i myśleć, co by tu zajebać. No bo na chwilę obecną nie jestem w stanie nic więcej zrobić. Ewentualnie mógłbym sojusz z Wenecją. Tylko nie wiem, czy by mi Wenecja pomogła. Nie, Wenecja nie chce tego sojuszu, tak czy siak, bo Wenecja nie lubi Austrii, a Austria nie lubi Wenecji, tak więc ja jestem z Austrią w sojuszu, wszystko się zgadza. Głupia, głupia, głupia Austria, no po stukroć głupia.
Bo się miesza w jakieś kurwa pipowate wojny, do których tak naprawdę nic nie ma i nic z nich nie będzie miała. Natomiast na wschodzie piękny, potężny wróg austriacki sobie rośnie i niedługo będzie kurwa kebaba jadł w Wiedniu. Ja już tego dopilnuję, że nawet jak do jasnej cholery Austria mi nie pomoże, ja sam tych Ottomanów zjem i ja kurna kebaby w Wiedniu zaprowadzę. To taki dodatkowy cel. Kraków i Wiedeń. No kurde, naprawdę, już mnie irytuje, dlaczego mi ta Austria pipowata nie chce pomóc. A po drugie, czemu mamy takie pipowate ułożenie fortów? To już jest inna kwestia, ale dobra, w tym Ederin to sobie zostawię, bo jest na przejściu. Więc to jest jeszcze w miarę przydatna rzecz. Ale jest naprawdę taki pipowaty teraz moment, że no naprawdę niewiele mogę zrobić. No niewiele mogę zrobić, mogę sobie tylko te bunty starać się jakoś ogarnąć i to jest... No what cała filozofia gry na chwilę obecną. Na chwilę obecną jak Austria się nie ogarnie, Austria kurwa odpierdala jakieś pieprzone wojenki. Hej wojenko, hej wojenko, szabelkę w dupeczkę, tak? I to jeszcze cholera na drugim końcu świata z jakimś Aragonem, o którym praktycznie nic nie wiadomo, bo po prostu sobie jest i z naplesem małą niepersonalną. Nie wiadomo w sumie, o co się pizga ta Austria, no ale się pizga, dlaczego by nie, bo można. No i co, ja mogę sobie wojnę wypowiedzieć, blockade ports, no ale po co mi ta wojna? A w sumie Polska by mi pomogła, no tylko nic mi po tej wojnie, bo Tymurydzi mi wpierdolą się na bazę i będzie po zabawie. Naprawdę, fajnie by było, jakby się Tymurydzi z Golden Horde tak stwierdzili, zjedzmy Ottomanów i wpierdoleni dupą. I to by było fajne. I to by było fajne, a niestety nie, bo tak się nie da, bo oni są zbyt inteligentni, a Austria jest zbyt debilna i cały czas tą wojnę się kurde głupią bawi. Tej Moskwa znowu coś tu żarła, ale Moskwa będzie wielka, ja pierdzielę, Moskwa niedługo tu będzie. Biedny ZSRR, ja liczyłem, że ZSRR... O, wspiera Razjań, a Razjań jest Złotej Hordy. Ma 100% Liberty Desire. To zaraz coś tam wybuchnie, muszę powiedzieć. Kurde, ja bym chciał, żeby ta Litwa tak miała 100% Liberty Desire i niech wybuchnie, niech ta Unia się skończy, bo ta Unia jest bez sensu, ta Unia mnie tylko tutaj przeszkadza, taka jest prawda. Ekumenizm albo może technologię poczekamy. Weźmy sobie ten ekumenizm. Będziemy mieli mamy mega takie spokojne już państewko, żyje sobie, można powiedzieć, bezproblemowo, niczym się nie musimy martwić. No pieniędzy trochę mamy mało, mamy dużo manpowera, chociaż dzięki temu dyscyplinę do sobie dostaniemy, jeżeli się ogarnę. Accept peace, no i co? No i żarci w pizdu i kurna. I Ottomani znowu zyskali zajebiście wielkie tereny. No to jest ten problem z Ottomanami. Georgia biedna też zaraz Gruzja zostanie. O, rival announced! O, to mnie się podoba, bo mamy tego wspólnego tego.
No, dawaj, chodź, no, Timurida, chodź ta, zaatakować tego Ottomańców. Dobrze, dobrze, Tymurydzi są ustawieni na rywalu, to Tymurydzi są w stanie pocisnąć Ottomanów. To przynajmniej wiemy, że na wschód Ottomani się już nie rozwiną, czyli Ottomani będą próbować się rozwijać na zachód. Nie na zachód, tylko na północ. To mnie akurat troszkę martwi. Martwi mnie dlatego, że ja jestem na północy. No ty głupia pizdo, jak mnie ta Austria denerwuje. Jak ja jestem sojusznikiem Austrii, to to jest najgorszy sojusznik na świecie. Jak ktoś inny jest sojusznikiem, to Austria ma 80 tysięcy wojska, 500 tysięcy dochodu, no i generalnie żyje sobie tak, jak bułka w masełku, pół cesarstwa jest jej i wszyscy szczęśliwie sobie żyją. Ale jak ja jestem, kurna, raz w życiu wykorzystam tą biedną sukę, za przeproszeniem niemiecką, do tego, żeby mi pomogła w tej wojnie z kebabami, no to nie, no to kurde... Tragedia jest, naprawdę jest tragedia. A ci cymbały się biją też z jakimiś gównami. No co wy robicie, koledzy? Naprawdę, naprawdę ja bym was tutaj pokierował. No walczycie w takiej jakiejś kurna nie wiadomo po co wojnie. No to się nie dzieje. No po co oni z nimi walczą? W jakim celu? Przecież z tego nic, z tego dzieci nie będzie, kolego. No wreszcie ktoś się ogarnął. Nie, no nie ogarnęli się. Polska, Austria, z tego dzieci nie będzie. Co wy chcecie? Jak wy chcecie? Wy chcecie... Dlaczego Renewed Alone? Dobra, nieważne. Dlaczego wy chcecie, kurde, wziąć Naples albo Aragon? Przecież nie jesteście w stanie wziąć ani jednej zasranej, śmierdzącej prowincji. I dlaczego w ogóle wy cały czas macie zero w tej wojnie? Okupujecie przecież wszystko. Nie. To Korsyka. To pieprzona Korsyka pewnie wypowiedziała tą wojnę. No oczywiście, że tak. I Polska pewnie też jest z Korsyką czy z kimś takim, nie? No nie, Saksonia, ale nie wiem. A Savoy może wypowiedziało. Też jesteś w tej wojnie? Nie. Ja pierdzielę, Austria walczy, bo jakaś Korsyka, kurwa, te murzyny, gdzie one tu są? Te murzyńskie szwaby, okupowane przez Aragorn i wojnę przegrywają i zaraz będzie pokój i Austria pewnie będzie musiała zapłacić 1500 matek i dzieci, żeby się wykupić. No po prostu tragedia. Tragedia. Dobra. Możemy sobie kupić jednak kolejną ten. Namarudziłem się, tak więc możemy zacząć grać i przestać marudzić. Niestety znowu jest etap czekamy, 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 czekamy. Czekamy, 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 czekamy. Czekamy, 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 czekamy. No niestety taki jest etap, ale będziemy to starali się niedługo zmienić. No nie oszukujmy się, że wypadałoby tego gnoja zaatakować. Tylko z kim? Tylko z kim, jak i po co? Dokąd zmierzamy? I po co nam pępki? O, skończyłaś wojnę? Brawo, Austria! Trochę ci to zajęło. Ile masz wojska? Bo Ottomani mają coraz więcej, a ty? O 9000 manpowera mają, a ty Austria? 500. I 20 tysięcy wojsk. Super. Wezwanie jej do wojny to jest teraz samobójstwo.
Wyślę embargo. Nie wiem, czy mogę, ale... I siłę embargo dostaniemy Power Projection. Z kogo ja tam jeszcze nie lubię? Aragonu i Papal State'a nie lubię. Dobra, to też im issue embargo i Ałagon. Chodź, Ałagon. Issue ci embargo. Masz Ałagon. Giń. No i tak se lecimy. Tak se tutaj mija czas. Sympatycznie jest. Czekamy, aż Austria się ogarnie życiowo. Ottomani zaraz zostaną zniszczeni, ale nie przeze mnie. I w sumie ona ma tam 18 tysięcy, ja mam 20 tysięcy. Może coś bylibyśmy w stanie zrobić. No gdyby ta Polska, to już w ogóle. Nie. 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 No nie. No to już są kurwa kpiny, nie? No było śmiesznie. No było śmiesznie, ale teraz to już jest przesada. Czy wy to widzicie? Papież jest sprzymierzony z niewiernymi. No ja jebie. <laughs> Proszę mnie, co tu się odwala? Dlaczego papież skumplował się z Ottomanami? Tylko dlatego, że papież mnie nie lubi, to stwierdził, <laughs> dowalę mu! No Bożusiu, mój kochany. No bez jajec, no co tu się odwala? I przez to będę się teraz bał zaatakować, bo przecież Papal State, no bądź co bądź, nie jest jakimś kurna ogromnym patanem, ale no coś tam ma. Gdzie jesteś, Papal State? No pokaż się. No gdzie jest Papal State? The Papal State, no 15 tysięcy jednostek ma, no to nie jest takie byle jakie, no. Ja pierdzielę. No żeby Ottomani z papieżem. No takie cuda to mi się jeszcze nie zdarzyły, nie? No po prostu nie wierzę. Dla mnie to jest coś niesamowitego w tym. Nie wiem. Nie wiem, no trzeba poczekać na tą Austrię, bo 797 manpowera to ja ją zabiję, jak ja wojny wezwę. Hungary. A ona sama będzie w jakiś głupik brała, ale ona to jest... Też nie ma, nikt nie ma manpowera, tylko ja mam tu manpower, ale ja nie mam co robić z tym manpowerem, bo nikogo nie mogę zaatakować. Co sobie mogę? Casus belli. Bez casus belli. Zaatakuję Teodoro bez casus belli. Ot tak, bo chciałem ci zajebać. A mogę... No, a fabrykować claima nie mogę niestety. No, Dulkadira. Już atakują biednego Dulkadira i go zjedzą i znowu i już nie będzie. Mamluki tu się jeszcze wpierdzielają teraz. Kwarakululum jest rozbierane w tym momencie. <laughs> Dzięki mnie, pomogłem. <laughs> Ale jestem pomocny Szymek. <laughs> Pomógł zniszczyć mocarstwo. Tak jest. Dobrze, że chociaż z technologią nie uciekamy tak do tyłu. Nie jesteśmy tak z tyłu.
Dobra, mamy chociaż jednostki na maksa, tak powiem. Co tam się ten... Bułgaryjczycy mówicie w Widinie jakimś. Dobrze, to ja sobie przejdę do tego Widin. Jest Bułgaria tu. O, mogę to wziąć. Co tu mamy? Years of Separatism. Mówisz? Nie, to na razie nie, to sobie wezmę nową technologię i potem ewentualnie to sobie pypknę. No nic, no co, Rival Anust. Mamluki ustawili na tego, na wroga. Czy sojusz z Mamlukami byłby mi sensowny i na rękę? Not the same religious group. Common rival. Może coś z tego wyjdzie. Wejdź i tam właź im w dupę. Może się uda ten sojusz trzasnąć i wtedy sobie byśmy z Mamlukami. Mamluki to tam pipy, ale jednak. Mamluks. No 23. Ło, no to pipy, bo pipy, ale coś tam mają, coś tam grają, nie? 7000. Mszczuj Zerotin umarł. Nie, umarł mi generał. Dlaczego umarłeś? Pozwolił ci ktoś? Uzał, bo na to mam misję. Kupmy se generała, chociaż nie wiem, po co mi teraz generał, później se kupię. No i co? Dobra, tylko ci teraz krzyczą. Improwujmy sobie relacje jeszcze z Austrią, co by mnie cały czas lubiła. Polską na razie nie. Ojej, co tu wybuchło? Co tu się tłuką? Co to, Litwa tam była? Litwa. Kim ty się bijesz, koleżanko? O jest, ojej, jak to wygląda. Na biedną Bawarię. Bohemia, Bohemia. No tak bardziej sojusz z Bohemią był. No ale ja lubię... O? No ja, przecież wy z sojuszu jesteś. A nie. Dlaczego Polska walczy z... A, bo Saksonia pewnie wypowiedziała tę wojnę. Pewnie tak. Pewnie tak. I co, już po wojnie, tak? Już nie ma Dulkadira. <laughs> Tak, już nie ma. Chwilę był, się zmył, prawda? Co tam ten? No dalej, kolego, to by był mega deal. Mega deal. Słuchaj, mega deal. Mogę ci coś dać. Wyślę ci, gifta ci wyślę. Sam nie mam wiele, ale dam ci. Ale to nie teraz. <laughs> Nie no, serio, no kolego. To jest naprawdę mega deal. Bądźmy kumplami, zajebiemy gnoja i wtedy wszyscy będą szczęśliwi. To jest moja myśl. To jest moja myśl. I to się uda, zobaczycie. Jeszcze się kurna zdziwicie. Jeszcze się zdziwicie. Jeszcze ta Litwa by mi się przydała. Ale to dziwne, że Polska nie lubi, nie? No to jest... Ja liczyłem właśnie, że z pomocą Polski się uda, ale no niestety się nie uda, bo Polska ich nie lubi.
Spróbujemy z tymi Ottomanami. Jakby się udało sojusz z Ottomanami. No z tymi się na pewno nie uda. Z Mamlukami. Jak się uda sojusz, chociaż ciężko będzie, bo to jest... Mamlukowe opinions. Potrzebuję jeszcze 10. A tutaj Improved Relations już mam 64. Ciężko będzie, ciężko. Recall. No. Ciężko będzie, ciężko. No ale zobaczymy jeszcze. Missionary Strength weźmy. Już ma 3000 manpowera. Ottomani. 39, 18 tysięcy manpowera. Ja nie wiem, skąd oni mają tyle tego manpowera. No mówię, tu by się udało, tu by się udało, gdyby się udało mieć sojusz. Może się uda, słuchaj. Jeszcze tylko 5. Jeszcze tylko 5. Uda się ten sojusz. Bierzemy sojusz i spróbujemy zaatakować. Może się uda. Może się uda. Jak nie, to nawet jeżeli jak się nie uda, to i tak ten sojusz se wezmę. Tak na testa. <laughs> Zobaczymy, czy wyjdzie. Dalej. Bierzemy ten sojusz i kończymy odcinek. To jest mój sojusz na życie. To jest sojusz, który może uratować tę grę. Bo inaczej Ottomanów nie jesteśmy pokonać. No sam z Austrią i z Węgrami nie dam rady. No gdyby tam jeszcze ta Polska była, to wszystko byłoby spoko. Ale Polski nie ma, na Polskę nie ma co liczyć. Więc trzeba liczyć na Mamluków. Mamlukami może coś się uda ugrać. Chociaż pewnie będą niechętni specjalnie. 57. Słabo, słabo, nadal słabo. Czekamy. Took decision. Jakie? Pass de Heredico Comburento. Tak. Discovery Spread. Co ja odkryłem? West African. Panem, bo Mamlucy to nie są zbyt potężną nacją, ale coś tam mają. Jest. Offer. Perfect. Royal Marriage. Nie mogę. To jest nieistotne. Bo istotne jest to, że pewnie mi pomogą, pomogą, pomogą. Austria mi nie. Bo kurwa <laughs> zaczęła inną wojnę. No bo cię Austria po prostu w dupę użrę. Z kim ty teraz walczysz? Baden, Bawaria, Memmingen, Savoy. No ja pierdzielę, tato zawsze se musi jakąś wojnę. A! Austria, ty głupia niemiecka prostytutko. No nic, moi drodzy, ale już mamy teraz jakieś podłoże. Teraz już jesteśmy w stanie coś zaatakować z Mamlukami, którzy mają tam 20 tysięcy wojsk, dużo manpowera oraz z Węgrami i z Austrią, plus jeszcze moje 20 tysięcy. Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie powiedzmy te 60 tysięcy wojska ottomańskiego zniszczyć, aczkolwiek nie wiadomo, jak to wyjdzie.
Zobaczymy to już w następnym odcinku, bo prawdopodobnie właśnie wtedy rozpoczniemy tę wielką wojnę. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję, przepraszam, że ten odcinek był znowu taki przegadany, no ale to jest Europka, gdzie czasami się dzieje dużo, a czasami nie dzieje się nic, a na Bałkanach nie dzieje się zbyt wiele. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!